Dzień dobry, cześć, witam serdecznie na wprowadzeniu do modułu pierwszego, do takiej mikroreklamy, która ma zachęcić, żeby wziąć udział w tym kursie. Udostępnię ekran, żeby łatwiej mi było opowiedzieć o tym, o czym to jest. Um, Ok, teraz ekran jest udostępniony, ja chyba też jestem jeszcze widoczna. Może go troszkę zmniejszę to okienko, nie muszę być taka tutaj um, mocno zaakcentowana. Um, I o czym opowiem? Opowiem o siedmiu zasadach spełnionego życia. Kurs powstał um, <clears throat> na podstawie live'ów, które prowadziłam na grupie Boso wśród Gwiazd Opowieści z Drogi i e, główną jego e, taką bazą jest e, książka Siedem nawyków skutecznego działania Stephena Covey. Um, teraz tak bym chciała Was zaprosić do tego, do tego kursu, do tych warsztatów e, online, dlatego że jest to elementarz, elementarz e, bycia niezależnym. Um, będą trzy moduły, które, na które składają się takie rzeczy jak bądź proaktywny, zaczynaj z wizją końca, rób najpierw to, co najważniejsze. I to nam mówi o zwycięstwie prywatnym oraz zwycięstwo publiczne, w którym jest o współzależności. O co chodzi? No, Covey sobie to podzielił na takie jakby trzy etapy w naszym życiu, na zależność, na niezależność, na współzależność. Właśnie w ramach tej, tego dążenia do niezależności jest proaktywność, jest zaczynanie z wizją końca i jest zrobienie najpierw tego, co najważniejsze. Bardzo, bardzo, bardzo um, chciałabym, żeby jak najwięcej osób przeszło te, te, to wydarzenie, ten kurs, dlatego że naprawdę jest to rzecz, która pozwala na, popatrz, na spojrzenie na świat całkiem innymi oczami. Um, nie będę mówiła dzisiaj o pozostałych modułach, powiem tylko o pierwszym, dlatego że czasu jest tyle, ile jest. Ale gdybyście byli zainteresowani, to oczywiście opowiem, o co chodzi w pozostałych rzeczach. Tutaj się można na chwileczkę skupić, tylko przeczytać, że chodzi o zaczynanie z wizją końca, robienie najpierw tego, co najważniejsze i to jest moduł drugi, te dwa, trzy. Natomiast pozostałe cztery, pięć i sześć to jest moduł trzeci. Myśl w kategoriach wygrana, wygrana albo nie robimy interesu, czyli coś, co y, pozwala nam na znalezienie zawsze optymalnego rozwiązania dla obydwu stron. I tylko wtedy, kiedy takie rozwiązanie optymalne znajdujemy, wtedy dopiero wchodzimy w relacje, w interakcje, w interes, w czym to jest w cudzysłowie ten interes wzięty, bo nie chodzi wyłącznie o kwestie jakieś firmowe czy, czy zawodowe. Po piąte, staraj się najpierw zrozumieć, a potem być zrozumianym, czyli bardzo wydaje mi się ważna też zasada i tutaj mówię na tym module w tych, w tych zagadnieniach o rozumieniu też empatycznym i słuchaniu empatycznym, dużo takich ciekawych rzeczy, dlatego że ten kurs ogólnie on się jakby zasadza na siedmiu nawykach skutecznego działania, ale jest poszerzony, bardzo mocno jest poszerzony o wiedzę, umiejętności, moje doświadczenie, które mam też z innych źródeł. Synergia, zasada twórczej współpracy, to jest szósta zasada Covey'ego i siedem, ostrzenie piły, które pozwala na kalibrowanie i doskonalenie tych zasad, które, tych pozostałych sześciu zasad. W module pierwszym chciałabym powiedzieć o wprowadzeniu, znaczy chciałabym zrobić wprowadzenie, zaraz o tym, co w wprowadzeniu więcej, o paradygmacie, co to jest, o zasadzie wzrostu i zmiany, w trzeciej części o nawykach, bankowym koncie emocji, o skuteczności, o prywatnym zwycięstwie, proaktywności i wizji, o kręgu zainteresowań, kręgu wpływu, o mieć i być i na koniec podsumowanie, zakończenie pierwszego modułu. We wprowadzeniu będę mówiła, o czym to jest, o czym jest ten cały kurs, o etyce osobowości, etyce charakteru, pierwotnej, wtórnej wielkości, sile paradygmatu, przesunięcie paradygmatu i taki punkt jak wiedzieć i być. Nie będę tutaj wszystkiego rozwijała, tylko tak króciutko, żeby Wam nakreślić jakby mm, kilka chociaż rzeczy. Etyka osobowości, etyka charakteru. Tutaj jest mowa o tym, że bardzo często współczesna psychoterapia, duchowość opiera się na etyce osobowości, czyli na tym, żeby widzieć siebie zawsze na zewnątrz i oglądać siebie jako kogoś istniejącego na zewnątrz. A my chcemy tutaj wprowadzić etykę charakteru, czyli powiększyć siebie, jakby zwiększyć swój potencjał, swoje możliwości, a także rozpoznać swój wizerunek poprzez charakter i kształtowanie charakteru. To jest duża zmiana. O pierwotnej i wtórnej wielkości będę mówiła, o sile paradygmatu, czyli takiego um, założenia, tak, czyli tego nawyku po prostu, nawyku, w, który, w którym, nawyku programu, z którym wchodzimy w życie i żyjemy potem przez wiele, wiele lat. Tutaj taki przykład, co widzisz na tym, tej grafice, a co widzisz teraz. No właśnie, o przesunięciu paradygmatu, czyli tutaj um, jeszcze raz o tym, że zmiana sposobu widzenia powoduje nową zmianę, zmianę, poszerzenie nowych, poszerzenie horyzontów i nowe horyzonty, a także e, powstanie nowej jakości. I widzieć i być, czyli im więcej widzisz, tym bardziej jesteś. Czyli też chodzi o to, że im bardziej siebie rozpoznajesz, to to masz większe możliwości, im więcej siebie, im lepiej siebie znasz, im więcej o sobie wiesz, tym jest ci potem łatwiej ogólnie żyć, tak? I żyć w zgodzie ze sobą, bo wiesz, jaki jesteś, jakie masz swoje dobre i złe strony. Po drugie, paradygmat zasady wzrostu i zmiany, paradygmat zasad, zasada wzrostu i zmiany, która jest naczelną zasadą, że człowiek po prostu ma prawo wzrastać, a nawet obowiązek. Problem e, i czy problemem jest to, jak widzimy problem, a nie sam problem, i o nowym poziomie myślenia. Paradygmat zasad tutaj um, jeszcze a propos paradygmatu jako takiego, e, przypowieść czy opowieść o okręcie wojennym i latarni morskiej. Nie będę opowiadała jej teraz, tylko tutaj zobaczcie, można z daleka e, widać widzieć tylko światło, a z bliska wi- wiadomo, że to jest już latarnia morska. Jeżeli się pomyli latarnię morską z innym okrętem, no to mogą być skutki katastrofalne. Zasada wzrostu i zmiany, czyli no tak jak wspomniałam, to, że naczelną zasadą, jedną z praw rządzących ludźmi to jest prawo wzrostu. Po trzecie, problemem jest to, jak widzimy problem, czyli nie sam problem, ale to, w jaki sposób ten problem my postrzegamy. Tutaj warto sobie też uświadomić, że na jedno, jedno wydarzenie to samo, na przykład na weselu zostaje powiedzmy przewrócony tort i każda osoba będzie reagowała inaczej. Jeden poleci po miotłę, będzie sprzątał, drugi będzie przytulał panią młodą, trzeci poklepywał pana młodego po ramieniu, czwarty będzie jęczał i, i płakał i tak dalej, a piąty będzie się śmiał. Także to, w jaki sposób widzimy daną rzecz, jest tak naprawdę kluczowe, a nie sama ta rzecz. I o nowym poziomie myślenia. Tutaj taki cytat Alberta Einsteina. Istotne problemy naszego życia nie mogą być rozwiązane na tym samym poziomie myślenia, na jakim byliśmy, kiedy je tworzyliśmy. To jest bardzo ważne. Tutaj też o tym, że my się tak po takiej spirali um, zmieniamy się spiralnie, czyli co jakiś czas można powiedzieć, jesteśmy w tym samym punkcie, ale wyżej. Można to też e, przyrównać do wieży, czyli do wspinania się na wieżę. Jesteśmy na początku na parterze tej wieży i widzimy głównie fosę, która jest dookoła, niekoniecznie ładnie pachnącą. Na pierwszym piętrze widzimy już troszkę więcej, tę fosę też, ale widzimy już, co w niej pływa. Na kolejnym piętrze widzimy znowu jeszcze szerzej, widzimy, co do tej fosy wpływa, skąd ona czerpie, skąd ona jest zasilana w jakiś sposób i tak dalej. I z każdego tego piętra będziemy widzieli nasz problem, czyli fosę, załóżmy, w inny sposób, więc e, trzeba się wspiąć jakby, czy też może obniżyć e, do pewnego innego pułapu, aby zobaczyć to, gdzie teraz jesteśmy.
Po trzecie, co to są te nawyki, zasady, co to są zasoby umiejętności i o czym mówimy, kiedy mówimy o skuteczności. O co chodzi z nawykiem i co to są te zasady. Nawyk czy też zasada jest na połączeniu umiejętności, wiedzy i pragnienia. I wiedza, czyli co, dlaczego, umiejętność, czyli jak i pragnienie chcę. I ta zasada jest tworzona na połączeniu, na połączeniu tych trzech rzeczy. Wielu, wiele osób i wielu z nas i wiele mamy takich, każdy ma wiele takich nawyków, a przynajmniej kilka, które nie jest świadomych, czyli jest takie nawykowe myślenie, które zostało ukształtowane na początkowych fazach życia. Będę też o tym mówiła już na konkretnych live'ach, jak to wygląda, skąd się bierze i jak to zmieniać. No właśnie, bo my chcemy zmienić. Chcemy zmienić te nawyki, chcemy je zmienić w zasady, czyli chcemy zmienić te nawyki, te programy, które mamy gdzieś wkręcone, które mamy um, zakodowane, zaprogramowane. Chcemy je zmienić, chcemy je odkodować i wybrać coś nowego dla siebie. Ale żeby wybrać coś nowego dla siebie, trzeba siebie poznać, więc tutaj też o tym będzie mowa. Skala dojrzewania, zależność, niezależność, współzależność i tutaj również o skuteczności będę mówiła, o skuteczności jako takim elemencie, który jak być skutecznie niezależnym. O tych zasobach, którymi dysponujemy. Zasoby mogą być materialne, finansowe i ludzkie, a tutaj z kolei mamy pewne umiejętności twórcze, kreacja, tworzenie, produkcja w cudzysłowie, czyli to wytwarzanie, ale też jeżeli ktoś ma firmę i tutaj popatrzy na ten kurs pod kątem firmowym, to też może bardzo dużo dla siebie wziąć, bo ja w zasadzie zmieniłam Covey, Stephen Covey w Siedmiu nawykach skutecznego działania mówi bardziej pod kątem właśnie firm, ale nie tylko. Ja tutaj to mm, przedstawiam te zasady pod kątem bardziej takiego osobistego, indywidualnego procesu, dodając, tak jak wspomniałam, bardzo dużo e, innych rzeczy. I o umiejętnościach twórczych jeszcze raz, czyli o tym, że lepiej mieć wędkę i nauczyć się łowić ryby, niż kupować koszyk ryb. Tak? Lepiej umieć samemu pewne rzeczy zrobić, czyli nabyć pewne umiejętności i tego też tutaj będziemy, te umiejętności też będziemy ćwiczyć, poszerzać je i ćwiczyć. Po czwarte, prywatne zwycięstwo, proaktywność, wizja, czyli od zależności do niezależności, proaktywność, własna wizja w społecznym zwierciadle, między bodźcem a reakcją, czyli już ta konkretna proaktywność, jak tutaj to wypracować, jak to zrobić, jak się tego nauczyć, przejmowanie inicjatywy, działaj lub dostosuj się, mamy takie dwie możliwości w zasadzie w życiu i słowa mają znaczenie.
Od zależności do niezależności, o proaktywności, czyli tylko ty możesz dokonać tej zmiany. To jest też o odpowiedzialności, o wzięciu odpowiedzialności za siebie, za swoje życie. Ja tutaj mam kota, nie wiem, jak widać go, troszkę go widać. Um, o tym, że nie ma tak naprawdę żadnego zewnętrznego, jakby to powiedzieć, mistrza, Boga, nauczyciela, księcia z bajki, ojca, który przyjdzie, czy matki, która przyjdzie i załatwi za ciebie twoje sprawy. Tak nie będzie. Owszem, Bóg jest, ale nie, nie taki, żeby załatwiać za ciebie twoje sprawy. Tutaj właśnie jest ta wolna wola. Wolność jest bardzo, bardzo, bardzo ważna. Jest jedną z zasad podstawowych praw człowieka, praw naturalnych, bo tutaj nie mówię o prawach nabytych, które gdzieś tam się pojawiają w konstytucjach, ale i w prawach, w prawach państwa, natomiast jest prawem naturalnym, jest prawo do wolności i prawo do wzrostu, między innymi. Więc tylko ty możesz dokonać tej zmiany o własnej wizji, czyli o tym, żeby umieć też stanąć z boku i spojrzeć na siebie. Tutaj odwrotnie niż kiedy mówiłam w tym pierwszym punkcie, to tutaj możemy, możemy popatrzeć na siebie z boku i zobaczyć to, jacy my jesteśmy i jak to widzenie takie, taką samoświadomość budzić, też będę mówiła, w społecznym zwierciadle, czyli o tych trzech determinantach, o których pewnie wiecie, ale nie zawsze sobie zdajemy z nich sprawę z ich mocy, to jest determinizm genetyczny, determinizm psychologiczny i determinizm środowiskowy. I o tym, co jest między bodźcem a reakcją, czyli właśnie o tej proaktywności, czyli że nie trzeba reagować reaktywnie, bo my przeważnie reagujemy w sposób wyuczony, tak, czyli reaktywnie. Reagujemy na dany bodziec, na przykład na e, przewrócony, zniszczony tort weselny, nawykowo. Czyli jeżeli ktoś ma w sobie takiego, głównie jest to nawyk bycia ratownikiem, to będzie leciał, ratował panią młodą, pana młodego, tort, wszystko inne. Jeżeli ktoś ma nawyk bycia ofiarą, to będzie w tym momencie płakał, smucił się, narzekał, że jak to, że co, ja, co się stało, że co tutaj można zrobić i tak dalej. A my możemy między tym bodźcem a reakcją na chwilę się zatrzymać. To jest to czasami ułamki, ułamki naprawdę samoświadomości. Możemy obudzić sumienie, możemy włączyć tam wolną wolę i uwaga, możemy włączyć wyobraźnię, czyli my możemy zareagować niesztampowo, zareagować nie, na, nie nawykowo, nie programowo. Możemy to zrobić i o tym, jak to zrobić, będzie na kursie.
O przyjmowaniu inicjatywy będę mówiła, czyli jak już wiemy, jak ta między tym bodźcem a reakcją, jak to wygląda i jak przejąć inicjatywę i właśnie nie zareagować w sposób reaktywny. Działaj lub dostosuj się, to jest też taka ważna rzecz, czyli że w zasadzie mamy dwa wybory. Słowa mają, słowa mają znaczenie o reaktywności, która mówi nic nie mogę zrobić, on mnie doprowadza do szału, nie zgodzę się na to, muszę to zrobić, zrobiłbym gdyby. I o proaktywności, która mówi mogę coś zrobić, panuję nad emocjami, zrobię coś, aby się zgodził, czyli wykonam pewne działanie i przekonam świat do tego, żeby się zgodzili. Wybieram, co zrobić, nie muszę, wybieram i zrobię. Często zamiast muszę wprowadzamy chcę, bo chcę jest rodzajem wyboru, ale mogę też powiedzieć nie chcę. Więc tutaj w tym wybieram, muszę niekoniecznie zamieniamy na chcę, czasami zamieniamy na nie chcę. I e, piąta część w module pierwszym, krąg zainteresowania i krąg wpływu, czyli mieć i być. Krąg zainteresowania, krąg wpływu, przejmowanie kontroli nad swoim życiem, powiększanie kręgu wpływu i o tym mieć i być również. Tutaj krąg zainteresowania, krąg wpływu to jest bardzo piękny temat, który uwielbiam, bo pokazuje to, w jaki sposób, um, gdzie, gdzie są nasze moce, gdzie jest nasza moc, gdzie jesteśmy silni, w którym miejscu naszego życia, w którym przejawie siebie jesteśmy silni i często okazuje się, że zupełnie nie tam, gdzie by nam się mogło wydawać. O przejmowaniu kontroli nad swoim życiem, opowie o kontroli bezpośredniej, pośredniej i o braku kontroli, o powiększaniu kręgu wpływu, czyli o tym, jak ten krąg zainteresowań, czyli który jest na zewnątrz, tak naprawdę nie mamy na to wpływu, jak go zminimalizować, tak aby był dalej dla nas interesujący, aby gdzieś tam się w nim odnajdywać, ale aby ten krąg wpływu na ten krąg zainteresowań nałożyć, czyli aby mieć rzeczywisty wpływ na to, czym się interesujemy. O mieć i być, o tym, że w kręgu wpływu mamy jestem, jestem, a w kręgu zainteresowań mam. I o takich, o tym, że czasem używamy takich sformułowań typu będę szczęśliwa, gdy będę miała nowy dom. Będę spokojna, gdy dzieci podrosną. Byłabym szczęśliwa, gdybym miała innego męża albo gdyby mój mąż był inny. Czyli znowu szukamy na zewnątrz, nie w sobie. Gdybym miała mniej lat, byłabym zdolniejsza albo mogłabym więcej. Gdybym miała mniej kilogramów, byłabym zdrowsza. Gdybym miała więcej czasu, to coś tam, bym spełniła swoje marzenia. Gdybym miała więcej pieniędzy, znowu zrobiłabym coś dla siebie, o czym zawsze marzę. I gdybym miał, gdybym miał. No ale tutaj właśnie mówimy o tym, że jak to prze- przełożyć, jak się to przekłada, jak to przełożyć na jestem. O tym będzie na e, kursie.
I sześć. Podsumowanie, zakończenie pierwszego modułu, ale też powiem o drugim końcu kija. O tym, że kij ma dwa końce, to każdy wie i że jeżeli ruszymy jednym końcem, to ruszymy też natychmiast drugim, prawda? Że nie da się poruszyć jednym końcem tak, by drugi pozostał nieruchomo, chyba że go zakotwiczymy, ale wtedy go złamiemy. Podejmowanie i dotrzymywanie zobowiązań. Um, tutaj w tym drugim końcu kija jeszcze powiem o tym, jak to działanie przekłada się na krąg zainteresowań, jakie są efekty, że mogą się pojawić błędy, no i że zawsze mamy konsekwencje tego działania. O podejmowaniu i dotrzymywaniu zobowiązań, a podsumowanie, w którym po, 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 przedyskutujemy sobie pewne rzeczy, jak to wygląda, będziemy starali się zrozumieć siebie nawzajem. trzydziestodniowy tekst test proaktywności, który Wam zaproponuję tutaj na zakończenie tej części i zaproszenie do drugiego modułu i opowiem wtedy o tym drugim module, czyli jak osiągnąć pełną niezależność, zaczynać z wizją końca, robić najpierw co najważniejsze i e, osiągnąć taką, taką piękną swoją samoświadomość, która właśnie wynika nie z, osobo- z nastawienia na um, osobowość, czyli na to, jaka chcę być, jaka, jaka się lansuje i tak dalej, ale na to, jaki jestem faktycznie, czyli na samoświadomości, na samopoznaniu to się opiera, na zrozumieniu siebie i dopiero potem, jak zrozumiesz siebie, jak poznasz siebie, możesz powiedzieć, ok, to ja to potrafię, to potrafię, to potrafię, to jest dla mnie ważne, to jest dla mnie ważne i to jest dla mnie ważne. A te rzeczy, które wydawały mi się ważne, tak naprawdę mam gdzieś na marginesie, więc jeżeli już to wiem, wiem, jakie mam swoje dobre strony, mocne strony, swoje słabe strony, to wiem, jak mam ze sobą postępować, jak osiągnąć cel, którego pragnę, bo możesz go osiągnąć, czy jesteś, um, bardziej lubisz na przykład aktywność, czy jesteś całkowicie introwertyczny, czy introwertyczna. Możesz osiągnąć ten sam cel innymi metodami, no ale właśnie najpierw rozpoznaj to, um, jaki jesteś i kim jesteś. I na koniec o tym, gdzie można mnie znaleźć, gdzie można znaleźć o tym projekcie. <clears throat> Na, na Facebooku jest strona Indygo Projekt L B, na niej jest wydarzenie dotyczące tego konkretnego kursu. W tej chwili jest ono w wersji niemodułowej, ale to mm, zmienię na najbliższym czasie. Platforma V O D. Tutaj możecie znaleźć, tutaj możecie znaleźć um, konkretne warsztaty, kursy, konsultacje do wykupienia i przez tą platformę V O D będziemy się, będę przesyłała materiały i tam będzie dostęp do live'ów nagranych i tak dalej. Jest strona w w w ogólnie moja, projekt L B kropka p l. Można się kontaktować przez mail kontakt projekt L B kropka p l, przez telefon, po prostu zadzwonić, wysłać es em es a pięć trzy trzy osiem siedem jeden trzy dwa jeden i Messenger L B Indygo. Ostatnio zmieniłam sobie nazwę, bo tam był cały czas kod czarny.
na taką, która będzie bardziej może łatwiejsza do rozpoznania. I jest grupa na Facebooku, w której poruszam różne tematy. Dostęp do grupy jest dla wszystkich, natomiast po zatwierdzeniu przeze mnie, proszę, żebyście napisali, jak grupowicze mają zniżki na te moje kursy, warsztaty, więc sesje indywidualne, więc warto sobie na grupę wejść. Kim ja jestem? No, jestem mamą dorosłego już od dawna syna, więc i teściową. Jestem kobietą w związku, czasem nie. Jestem córką, siostrą, przyjaciółką, znajomą dla bardzo wielu ludzi, pracownikiem uczelni wyższej na stanowisku profesora uczelni, trochę naukowcem, a trochę nauczycielką. Piszę wiersze, fotografuję, maluję mandale i prowadzę warsztaty też. Dzięki tym warsztatom poznałam mnóstwo świetnych ludzi. Um, wspaniałych, nawiązał się nam taki, można powiedzieć, krąg. Od czasu do czasu prowadzę dom tymczasowy dla kotów. W sumie już coraz rzadziej, wydaje mi się, że ta ścieżka się wyczerpała, ale gdyby była potrzeba, to na pewno nie odmówię. I tutaj też taka ciekawostka, że dzięki temu poznałam znowu cudownych ludzi, którzy stali się domami, ludźmi dla kotków, które były u mnie na tak zwanym tymczasie. Prowadzę własną działalność, mam mnóstwo pomysłów na rozwój, między innymi koszulki z mandalami, same mandale sprzedaję, to są takie obrazy malowane w polu z intencją, z intuicją i z intencją. Ukończyłam wiele kursów, ciągle się dokształcam, w tej chwili na kursie totalnej biologii, ale ukończyłam też warsztaty ośmiotygodniowe takiego, takiej samoświadomości i w ogóle wiele, wiele różnych, cały czas coś właściwie się dzieje. Od siedemnastego roku życia gdzieś w tych procesach samopoznania jestem. Um, skończyłam kurs jasnowidzenia u Antoniego Przechrzta, no i kilka takich innych. Um, przeszłam też własną psychoterapię, jestem w ciągłym procesie duchowego rozwoju pod superwizją. Wydaje mi się, że to ważne, że jest ktoś, kto, um, kto jest też moim mistrzem, tak bym to powiedziała, ale bardziej oczywiście zgodnie z buddyjską zasadą masz mistrza, zabij mistrza. To jest pierwsza rzecz, czyli o tym, żeby nie mieć takich mistrzów, mistrzów, ale na pewno jest to dla mnie ważne, że, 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 że ktoś po prostu ma też taką pieczę nad moją drogą. Tutaj kilka zdjęć takich wyrwanych trochę z kontekstu z ostatniego czasu, które gdzieś tam mi się pojawiły. Ja bardzo dużo czasu spędzam w przyrodzie, przyroda mnie ładuje, daje mi napęd.
Ale też ze zwierzętami, tak, od przedwczoraj w moim domu jest drugi pies, taki staruszek, bardzo stare zwierzątko, stary pies, który ma już czternaście lat według rocznika i, i w sumie go tak wzięłam na emeryturę już taką poważną, całe życie spędził w trudnych warunkach i w schronisku, więc rok w schronisku, więc niech ma trochę, a nawet dużo radości teraz. Maluję, tak jak powiedziałam, to jest takie moja druga strona twórcza, właściwie trzecia, może już w ogóle kolejna. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam, zapraszam bardzo serdecznie na ten kurs. Zapraszam do spotkań indywidualnych. Dajcie znać, bardzo proszę i, no i zapisujcie się. Będzie mi miło spotkać się z Wami. Do zobaczenia.